Hejka wszystkim, piękny dzień. Pogoda się poprawiła. Było z rana bardzo chłodno, a teraz jest tak 20 stopni. Jest już wprawdzie prawie 18, ale no. Tak więc zobaczcie, ja mam tak delikatnie, może jeszcze dokupię jakiś dyń. Ani nie strasznie, ani nie nudno. Myślę, że tak naprawdę bardzo, bardzo chillowo, że tak powiem. Chłopaki grają. Aberan, would you like to see Venom tomorrow?
Yeah.
Yeah. But do you know, you got to tell your mom, because I told Ashban this time around that the movie is like 5:50.
5:50? Okay.
Yeah. Tam sąsiadka ma, u niej się tak fajnie świecą te wszystkie dekoracje. O, nie włączyła, ona ma też dmuchane taką dynię. Leży sobie tu, widzicie? Jest, musi być nadmuchana. A tutaj wczoraj jak przyjeżdżałam, to wam pokazywałam, tu pójdę do sąsiadki. Mają takie trzy kukły. Nie wiem, czy to z jakiegoś filmu, bo często jest motyw z jakiegoś filmu. Oh my god, zobaczcie, ile drzewa na... Ogolili całe drzewo praktycznie. Porządnie tak poobcinali. Aha, tu mają taką specjalną watę sprzedają, żeby zrobić tą pajęczynę. Tam mają też takiego dużego pająka. No, a my mamy tak zupełnie, zupełnie nie strasznie. Tak tylko jesiennie, żeby było dekoracje. Ja nigdy żadnych strasznych rzeczy nie. Przed domem nie układałam. No, więc co, słuchajcie. Dzisiaj chciałam do Was porozmawiać o domach. Mam taką zakładkę, domy modelowe. I w zeszłym roku, tak mniej więcej w tym okresie, październik, listopad, chodziłam do Was po domach. Tam są chyba tylko 4 odcinki w tej playliście, ale chodziłam do Was po domach i po prostu pokazywałam co i jak one w środku nowe budynki wyglądają. Mnie się bardzo podoba styl domów nowych w Illinois. Jest naprawdę, dla mnie jest bardzo fajny, bardzo taki nowoczesny, ale nie aż tak za bardzo, bo ja kiedyś pamiętam, że wspomniałam, że w Polsce to jest naprawdę taki bardzo styl aż za bardzo futurystyczny, bo te niektóre kuchnie to naprawdę wyglądają, ani to klamek nie ma, ani nic. Nie mówię, że to mi się nie podoba, ale to jest po prostu aż takie za bardzo, no nie ma to charakteru, nie ma to duszy. W Ameryce z kolei są i takie kuchnie, gdzie no naprawdę jest to starodawne, nie wygląda to ładnie, ale są też takie, które są naprawdę fajne i taki mają właśnie klimat na wpół. Ni to za bardzo nowoczesny, ni to jakiś tam starodawny. Jesteś ok, Pawełek? Did you bump? Co? No to musisz uważać, jak biegasz. No, jumpajcie.
The last one you took.
Tak.
Yeah. Can I just
Drzewa się żółcą, czerwienią. Idę zobaczyć do skrzynki. No i właśnie miałam do Was pytanie takie, czy chcielibyście, żebym się przejechała po prostu i pokazała Wam takie milionowe domy. Nie wiem, czy do wszystkich będę miała wejście, ale po prostu pokażę Wam, bo każda praktycznie okolica ma domy, które są ponad pół miliona dolarów. W każdej okolicy to znajdziecie, no chyba że jest jakaś okolica na południu Chicago, gdzie to jest właśnie ta niezaciekawa okolica, gdzie trzeba uważać, bo inaczej to może ktoś na was wyskoczyć z bronią. Więc po prostu się zastanawiałam, czy chcielibyście zobaczyć na przykład takie domy, po ile one mniej więcej kosztują, bo takich domów w Illinois jest naprawdę dużo. Bardzo dużo domów właśnie takich bogatych. Jest też w okolicy Winnetka, to jest gdzie ten Kevin sam w domu, gdzie ten jego dom jest. I też tam będziemy bliżej świąt, żeby Wam pokazać, jak to na żywo ten Kevin sam w domu wygląda.
Hi. No, niektóre robią naprawdę wrażenie. Tam samych podatków w takich domach to jest co najmniej 30 tysięcy dolarów. To sobie wyobraźcie, ile to trzeba mieć kasy, że jak się nawet spłaci dom, to nawet jak się spłaci dom, to później macie 30 tysięcy dolarów na 12 miesięcy. What?
You dropped it.
Oh, okay. Thank you. To jest bardzo dużo. Bardzo dużo. To czy chciałabym taki wielki dom? Tylko żeby pokaż się, a zastaw się, wiecie, o co chodzi? Nie wiem. Nie wiem, czy bym chciała. Dawid, nie pchaj go! Dawid, nie pchaj go! Nie pchaj Pawełka. No, idziemy do domku. Już koledzy poszli do domku. Sąsiadka ładnie ma podświetlone. Idziemy do domku, dalej. Połóż hulajnogę, dalej. Idziemy. Chodź, pójdziemy plum plum, tak? I zjeść obiadek. Po polsku kolacyjkę. A co ty chciałeś, z soksami się kąpać? Nie można soks się kąpać. I?
No, I want to turn it on. I want to go.
Co?
I need the cup. Round. Mustache.
No.
On the airplane.
I got full of water.
A pomachaj wszystkim ładnie.
Hi.
Ale popatrz tu na mamę. Dobra, ja dzisiaj u dermatologa na przerwie pojechałam. O, chyba będzie ciepło. Chyba będzie ciepło. Jestem 5 minut what the, spóźniona. Ale może będzie ok. 120. Ok. Co mi się od razu podoba, tutaj wszystkie ofisy wyglądają, słuchajcie, tak samo. Co mi się natychmiast podoba, to jest to, że pomimo, że się spóźniłam, siedzę sobie tu, pomimo, że się spóźniłam, od razu mnie wzięli. Szybciutko wypisuję papiery, bo jestem tutaj po raz pierwszy. Mam tak zwane copay, czyli do specjalisty muszę zapłacić $45 i to powinien być jedyny koszt, chyba że mnie jakąś procedurę by tu robili, w sensie jakiś zabieg. I później Wam powiem jeszcze raz, o co chodzi z tym wypadaniem włosów i w ogóle. Czemu i czemu tutaj jestem. No, więc wydaje mi się, że mają to tak w tym, tutaj mają to. Weszła jeszcze raz, bo chciała się dopytać, czy ja mam, bo powinnam być monitorowana. Kurczę, nie wiem, w którą stronę dzisiaj miałam grzywkę. Dobra. Słuchajcie, 20 minut, jestem załatwiona, wszystko jest ok. Więc powiem Wam z tymi włosami, jak to było. Więc po Pawełku zaczęłam tracić naprawdę dużo włosów i to było więcej włosów niż normalnie. Zaczęły mi się nawet takie placki robić, więc poszłam do dermatologa, bo tak zasugerowała moja lekarka. No i się okazało, że dobrze, że poszłam. Dali mi coś takiego jak spironolakton. Ja to w Polsce 25 lat temu używałam na trądzik.
Więc się okazuje, że super, że poszłam. Super, że poszłam. No i co? Już rok czasu nie byłam u doktora. Przestały mi te włosy wypadać, ale ostatnio właśnie zauważyłam, no, że trochę więcej tych włosów jest, wiecie? Trochę więcej tych włosów wypada, więc tutaj lekarka mi powiedziała, że ona sugeruje, żeby zmienić biotynę, chociaż biotyna jest dobra na paznokcie, ale ma inne takie suplementy, które uważa, że lepiej by zadziałały. I dodatkowo jeszcze mówi, żeby zrobić, żeby pobrać krew, więc dała mi skierowanie do krwi. Tu do wszystkiego w moim ubezpieczeniu muszę mieć skierowanie. I powiedziała, żeby brać ten spironolakton, on niczemu nie szkodzi. I do tego jeszcze zapisała mi steroid, nie wiem jak to po polsku powiedzieć, że tylko tam na 10 dni, żeby pobudzić tutaj te wszystkie cebulki. No, także myślę, że jesteśmy na dobrej drodze. Za 3 miesiące muszę z powrotem iść, zobaczą jak i co, ale fajnie, bardzo się cieszę, że tu tak to szybciutko szło. Wszystko ze mną porozmawiała, to nie jest tak, że pach, pach i na odpieprz, ale widzę, że mają system, że po prostu dokładnie wszystko sprawdzają, badają, że są tacy zorganizowani, o, że tak bym powiedziała. Więc ja jadę do domu, wzięłam godzinę przerwy zamiast mojego lunchu, żeby nie tracić czasu, nie brać wolnego z pracy. Szefowa się zgodziła, także super. To ciasto, które przygotowałam i wyrosło po półtorej godzinie, to ciasto na chleb. Tym razem nie zrobiłam go z 4 składników, tylko dodałam jeszcze mleka, szklankę ciepłą i szklankę wody, do tego łyżeczkę soli, łyżeczkę cukru, no i drożdże oczywiście. Zostawiłam to na półtorej godziny. Wyrosło i dodałam troszeczkę jeszcze oliwy z oliwek.
No i powiem Wam szczerze, że chlebki wyszły troszkę inne, bardziej miękkie i takie niewysokie, nie były wysokie, sami zresztą zobaczycie, ale wyrosły naprawdę fajny w smaku ten chleb wyszedł. A w zasadzie różnił się tylko tym, że po prostu dodałam mleko, a normalnie tego mleka nie dodaję i troszkę oliwy. Dobra, piekarnik się rozgrzał. No tutaj, żeby mi się to nie ten... A ja z kolei wrzucę dwa chlebki do piekarniczka. Dobra, zapaliłam światło, żeby lepiej było widać. Zobaczcie, jakie piękne bocheneczki wyszły.
A, u nas dzisiaj jest światło teraz, ale w rano to bardzo zimno.
Ciepło się zrobiło. Ale wyszedł fajny chlebek, Dawidek.
Nie.
I jeszcze zrobiłam takie.
No.
Tak. A miałeś mi dać tego kabanoska też.
Nie, czekaj. Mogę robić lekcje. To sam robię. Jak <laughs> tak, wiem.
Zobaczcie, jaka fajna restauracja. Tam jeszcze nie byliśmy. Typowo na jesień, pomarańczowe światełka i jak przyjrzałam się w środku, jak jechaliśmy w drugą stronę, to naprawdę fajny, fajny klimat i można na zewnątrz również też siedzieć, więc wydaje mi się, że mają te ogrzewacze. W każdym razie ja podjeżdżam po chłopaków, bo poszli z kolegami do kina. Pawełek w stronę do domu nam zasnął, więc fajnie wieczór miałam spokojny, mogłam się zająć tylko gotowaniem, bo zrobiłam następną potrawę już na jutro. Ja się z Wami, kochani, żegnam. Zapraszam do subskrypcji, podawania dalej, polecania kanału i do zobaczenia w następnym ekscytującym filmiku. Dzięki, bye!